Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Druga niedziela wielkanocna. Od dwudziestu lat obchodzimy ją również za ustanowieniem świętego Jana Pawła drugiego jako Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Krakowa. Tak Pan Bóg sprawił właśnie, że tego dnia mogę być w tym mieście, gdzie znajduje się właśnie to miejsce, Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, znane na cały świat, właśnie z, można powiedzieć, z którego to miejsca Pan Jezus rozsyła te promienie miłosierdzia, przypominając całemu światu o Jego miłosierdziu. Dlatego tego dnia, myślę, warto zatrzymać się nad takimi dwiema rzeczywistościami. Jedna to jest rzeczywistość miłosierdzia Bożego. Jesteśmy w tym kluczu paschalnym, kluczu świąt wielkanocnych, czyli chcemy błogosławić Pana Boga za śmierć Jego Syna, naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, za to, że dla nas umarł i zmartwychwstał. I kiedy przychodzi ta niedziela Miłosierdzia Bożego, myślę, że warto sobie właśnie o tym przypomnieć, że Pan Bóg dokonuje rzeczy cudownej, dokonuje naszego zbawienia przez wcielenie, śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ale co jest istotą tego działania? Właśnie istotą tego działania Boga jest Jego miłość, jest Jego miłosierdzie. Pan Bóg mógł zbawić świat w tysiące różnych innych sposobów. Wybrał właśnie taki bardzo pokorny sposób, kiedy Bóg staje się człowiekiem i umiera za każdego z nas, żeby nam dać życie wieczne. W Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach, gdzie są również zapisane różne cytaty tych słów, które Pan Bóg powiedział do świętej siostry Faustyny, jest również jeden cytat, który mówi tak. Pan Jezus powiedział to do świętej siostry Faustyny. Miarą mojego miłosierdzia jest Twoja ufność. Czyli miłosierdzie Boże jest nieskończone. Pan Bóg pragnie go nam udzielać zawsze i wszędzie w sposób, myślę, też przekraczający nasze zrozumienie. Ale jest miara tego miłosierdzia. Miarą tego miłosierdzia jest Twoja i moja ufność. Czyli jak ja będę miał otwarte serce, ile ja będę chciał przyjąć z tego miłosierdzia. Czyli nie tą miarą jest, z reguły myślimy o tej miarze, że ona jest z tej drugiej strony, prawda? To tak jakby żebrak przyszedł do króla i prosił go o, o wsparcie. I myśli się, że miarą jest skąpstwo, tudzież szczodrość króla. Pan Bóg mówi nie. Moja miara jest miarą bez miary.
Boże miłosierdzie jest bezgraniczne. Święty Jan Paweł drugi, kiedy mówił o miłosierdziu, podał taką piękną definicję. Powiedział, że miłosierdzie to jest spotkanie miłości Boga z biedą człowieka. To jest miłosierdzie. Czyli miłość Boga, która przychodzi do ciebie i do mnie, kiedy spotyka nas w naszej biedzie, właśnie i tym, co Pan Bóg daje, tą miłość, to jest właśnie miłość miłosierna. Myślę, że tego dnia warto, abyśmy sobie przypomnieli i właśnie chcieli otwierać nasze serca. Pan Jezus to jest fantastyczne, jak czytamy, bardzo zachęcam do lektur dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. Właśnie mówi, dlaczego człowiek nie chce uwierzyć, że ja jestem miłosierny? Dlaczego człowiek myśli cały czas w tych kategoriach ludzkich? Mówi, nie myślcie tak, ja jestem Bogiem. Jestem Bogiem pełnym miłosierdzia, Bogiem pełnym dobroci. Więc niech to przesłanie miłosierdzia dzisiaj również do nas przychodzi. Kto chciałby zobaczyć troszeczkę więcej z Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, to pod tym wideo znajdziecie link do galerii zdjęć, które może chociaż wirtualnie pozwolą Wam przenieść się na chwilę do tego sanktuarium tak ważnego w tym dniu dzisiejszym. I Ewangelia, która przychodzi, Ewangelia przepiękna, Ewangelia o świętym Tomaszu, często mówi się niewierny, nie, niedowierzający. Ale myślę, to piękna rzecz, którą my widzimy w Ewangelii, polega na tym. Jest słabość człowieka. Człowieka Tomasza, który nie był z dwunastoma, kiedy objawił się Pan Jezus i on mówi bardzo szczerze, taki jaki jest, mówisz. Ja jeżeli nie dotknę, jeżeli nie włożę palca do rany, nie uwierzę. Dlaczego? Bo, bo to, co mówicie, przekracza wszelkie, wszelkie ludzkie, ludzkie myślenie, to co w ogóle myśleliśmy o Bogu. Więc jeżeli ja tego nie zobaczę, po prostu nie uwierzę. Jaka jest odpowiedź Pana Boga? Jaka jest odpowiedź Jezusa Chrystusa? Może wydawać się ona taka troszeczkę złośliwa, bo Pan Jezus jak przychodzi, mówi, to włóż palec. Nie, dla mnie właśnie to jest odpowiedź pełna zrozumienia. Jezus Chrystus mówi, dobrze, jeżeli ty masz taką potrzebę, zrób to. Jeżeli masz potrzebę mnie dotknąć, moich ran, zrób to. Przychodzę do ciebie ze swoimi ranami. Dotknij. Dotknij moich rąk, które są przebite, dotknij mojego boku, który również został przebity. Jest tajemnicą, że Pan Jezus objawia się po zmartwychwstaniu ze swoimi ranami. Te rany są właśnie świadectwem Jego miłosierdzia. Nie są więcej już świadectwem naszych grzechów, owszem, ale przebaczonych, zwyciężonych, pokonanych. I co chciałbym powiedzieć Wam, jakie słowo też również chciałbym skierować do samego siebie. Zawsze homilia jest tym, również mówi się słowo do samego siebie. Zapraszam Cię, dotykaj Jezusa.
Bo my tego naprawdę potrzebujemy. Ja tego bardzo potrzebuję, żeby móc dotykać Jezusa, żeby móc dotykać Jego ran, żeby móc się przekonać, że te rany nie są więcej dowodem mojego potępienia za moje grzechy, że Jego rany są świadectwem wielkiej miłości. I Jezus na to pozwala. To, że Tomasz tego jakby nie robi w Ewangelii, my tego nie widzimy, bo on już widząc mówi: Pan Bóg, Pan mój i Bóg mój. Jak zobaczył, uwierzył. Ale Jezus daje mu tą możliwość. I chcę Ci powiedzieć, Jezus chce dać tę możliwość Tobie. Jak można dotykać ran Jezusa Chrystusa? Jezus Chrystus pozostawił na ziemi swój Kościół, który jest Jego ciałem. I właśnie w tym Kościele możesz dotykać również ciała Jezusa Chrystusa. To jest tajemnica, ale Pan Bóg jest obecny w swoim Kościele. Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, jest obecny w swoim Kościele i jesteśmy ciałem Jezusa Chrystusa. I tego Boga naprawdę można dotykać. W ubogich, w pokrzywdzonych. Możemy też dotykać ciała naszego Pana Jezusa Chrystusa, kiedy przyjmujemy Go w Eucharystii. Więc zapraszam Ciebie. Wiem, że potrzeba wiary, bo potrzeba wiary, żeby zobaczyć w drugim człowieku Jezusa Chrystusa. Ale właśnie o tę wiarę chcemy się dzisiaj modlić w tą niedzielę miłosierdzia. Panie, przymnóż mi wiarę, żebym ja mógł uwierzyć, że Ty jesteś obecny w swoim Kościele, że Ty jesteś obecny w swoim Słowie, że Ty jesteś obecny w swoim ciele. Życzę Wam tej wiary, gdyż jest pragnieniem Boga, abyśmy Go dotykali. Dlaczego? Aby Pan Bóg właśnie umacniał naszą wiarę, abyśmy mogli również dawać świadectwo o Jego zmartwychwstaniu wobec tego świata. Niech więc zarówno miłosierdzie, które dzisiejszego dnia w sposób szczególny nam towarzyszy, jak również wiara będą tymi elementami, na które chciejmy się otwierać. Bez miary pragnie ofiarować nam to Pan Bóg. I to wszystko za darmo. Jedyną miarą jest miara naszej ufności. Czyli te limity możemy stawiać my, bo możemy powiedzieć: Panie Boże, Ty daj mi tyle, a mogę powiedzieć: Panie Boże, cały chcę zostać wypełniony Twoim miłosierdziem. Życzę Wam więc głębokiego pragnienia. Jak to mówili święci ojcowie, nie martw się, jeżeli pijesz ze źródła i nie możesz wypić źródła. <laughs> Nie martw się tym. Nie martw się, jeżeli nasycasz się Bożym miłosierdziem i ono się nie kończy. Nie martw się tym. Nie martw się, jeżeli przychodzisz do Boga z wiarą i widzisz, że to nie ma jakby końca. Nie martw się tym. Życzę Wam głębokiego doświadczenia Bożego Miłosierdzia, bo jest to naprawdę bardzo ważne dla nas wszystkich, którzy jesteśmy grzesznikami, żebyśmy mogli tego miłosierdzia Bożego doświadczyć i abyśmy mogli właśnie umacniać się w wierze, aby móc nieść dobrą nowinę światu, że istnieje Zbawiciel, ma na imię Jezus Chrystus, przyszedł na ziemię, stał się człowiekiem, umarł i zmartwychwstał i przynosi przebaczenie grzechów, przynosi nam zbawienie za darmo. Nie dlatego, że my na to zasługujemy, bo nie zasługujemy, ale dlatego, że właśnie miarą tego zbawienia jest miłość Boga i Jego miłosierdzie dla każdego z nas. Oby Pan Bóg dał nam serca pełne pragnień, Serca, które chcą być sercami bez dna, aby zawsze być napełnianymi tą je, tym Jego miłosierdziem i wiarą, która pochodzi od Niego. I niech tak się stanie. Amen.